Zabierałem się za tą recenzję dosyć długo, bo jakoś nie mogłem dobrać odpowiednich słów, by przenieść na formę internetowego wideo swoje myśli i jednocześnie nie zostać znienawidzonym przez rzeszę fanów epickiej kosmicznej sagi. Poza tym Kłas podebrał mi suchara z telefonu.
Halo?
5.
Siemanko, z tej strony Maxior, a to jest recenzja Halo 5 Guardians, wydanego wyłącznie na konsolę Xbox One. Może tym razem bez specjalnego owijania w bawełnę, będzie szybko i konkretnie. Halo to seria, wobec której trudno być obojętnym. Albo się ją pokocha, albo uzna za infantylne gierki dla jakichś gwiezdnowojennych czy tam Star Trekowych nerdów. Trzeba przyznać, że fabuła w całej swej epickości, patosie i zawiłości mimo wszystko jest kiepska. I piąta część przedłuża tę chlubną tradycję. Guardians kontynuuje wątki z poprzedniej części i wysyła nas jako Master Chiefa w pogoń za strzelającą fochy Cortaną i jako Locke'a w pogoń za Master Chiefem. Do tego jako przeszkadzajki mamy uzbrojone po zęby ruiny starożytnej rasy Protean, a tłem całej przygody oczywiście jest ratowanie wszechświata i okolic. Możecie teraz uznać, że nic nie powiedziałem o fabule, ale jeżeli nie znacie uniwersum Halo, to równie dobrze mógłbym ciąg dalszy historii opowiadać po chińsku. Natomiast jeżeli jesteście fanami uniwersum, prawdopodobnie już dawno wyłączyliście dźwięk w obawie przed spoilerami. Tak szczerze, po samej fabule nie oczekiwałem niczego szczególnego. Liczyłem na zwyczajne zbawianie uniwersum i spotkanie ze znanymi mi bohaterami. I w sumie dokładnie to dostałem, jednak to trochę tak jak ze schabowym. Ty rozumiesz, co zamawiasz, kucharz niby rozumie, czego oczekujesz, ale to, co dostajesz na talerzu, może się diametralnie rozmijać z twoim wyobrażeniem o doznaniach wizualnych i smakowych, jakich ma ci zapewnić zbliżająca się uczta. Zacznijmy od tego, że historia jest skreślona pod równoległe opowiadanie kilku wątków z dwóch różnych perspektyw, bowiem na zmianę kierujemy Master Chiefem ścigającym wraz ze swoją drużyną Cortanę, by za chwilę przełączyć się na Locke'a ścigającego z drużyną Ozyrys Master Chiefa. Kroczymy momentami po tych samych ścieżkach, toczymy podobne walki i i tak mamy wrażenie rozmycia i deprecjonowania tego głównego wątku, czyli tytułowych strażników, o których przecież docelowo chodzi, a o których przypominamy sobie dopiero na samym końcu. Do końca jeszcze wrócę, ale najpierw jeszcze o samej narracji.
Gra jest stworzona pod czteroosobową kooperację, więc i opowiadanie historii trzeba było sklecić tak, by wszystko miało ręce i nogi. Tak więc nasi główni bohaterowie biegają z bandami przydupasów, którzy obchodzą zupełnie nikogo. No może poza tym typem od Locke'a. To tak jak w dzieciństwie bawiliście się w He-Mana i każdy chciał być tym umięśnionym blondynem, a nie żadnym orko czy tam zbrojnym mężem. Abstrahując jednak od moich smętnych dywagacji na temat opowiadania historii, bo przecież kogo obchodzi narracja w FPS-ie, dochodzimy do zakończenia fabuły tej części, które jest... Właściwie to go nie ma. Jak już cokolwiek zaczyna się robić ciekawe, przyzwyczajasz się do kretyńskiego prowadzenia opowieści i masz wrażenie, że coś z tego może jednak być, nagle oglądasz napisy końcowe i nie dowiadujesz się niczego. Ani jeden wątek nie jest zamknięty, więc tkwi graczu w zawieszeniu aż do Halo 6. Kilka lat. Do tej czarej goryczy dokłada się jeszcze polska lokalizacja, o której nie chcę się specjalnie rozwodzić, bo kopiącego się nie leży. Czy jakoś tak.
Ozyrys. Zbiórka. Wszyscy gotowi?
W sumie, Tanaka, mam do ciebie prośbę. Powiedz kilka słów.
I wiem, że da się obejść ten problem i przestawić język konsoli na angielski, ale wychodzę z założenia, że jeśli twórcy nie dają ci opcji zmiany wersji językowej z poziomu gry, to znaczy, że są dumni z poziomu lokalizacji i należy tego wysłuchać, spróbować docenić kunszt aktorski i odnieść się do tego w recenzji. Ale jeśli nie jesteście tak głupi jak ja, to zmieńcie ten język. Dość jednak o historii, bo jak sam powiedziałem, nie opowieściami FPS-y stoją. Najważniejsza jest mechanika rozgrywki. I czy temu podołali twórcy z 343? Szczerze powiem, że Halo jest jednym z najlepszych FPS-ów ever, a jeśli chodzi o shootery typowo konsolowe, jest niedoścignionym wzorem. Mechanika strzelania jest świetna, czuć faktyczną różnicę między poszczególnymi pukawkami, a same bronie nie są przemalowanymi na neonowe kolory klasycznymi grzmiącymi kijami z Call of Duty. Sterowanie jest idealnie dopasowane do pada i gra się wyjątkowo komfortowo. Halo jest idealnym argumentem w dyskusji z przedstawicielami PCMR, kiedy ci twierdzą, że tylko myszka i klawiatura jest odpowiednim kontrolerem do grania w FPS-y. Ortodoksyjni fani serii jednak mogą być zaniepokojeni wprowadzeniem nowego feature'a, jakim jest podnoszenie broni do oczu rodem z Call of Duty. Zupełnie niepotrzebnie. Nadal mamy typowo halowe strzelanie do przeciwników, a podnoszenie broni służy nam praktycznie jedynie za zoom i w żaden sposób nie zmienia sposobu gry. Tym, co jednak znacząco wpływa na rozgrywkę, jest poruszanie się wspierane silnikami odrzutowymi w naszych zbrojach. Nasze postacie stały się bardziej mobilne, możemy robić szybkie uniki, skuteczne szarże, wskakiwać na większe wysokości, przez co rozgrywka momentami przypomina tą z Crysisa. Do tego dostaliśmy też bardzo przydatną umiejętność, jaką jest grzmotnięcie o ziemię celem zmiecenia oponentów. Te wszystkie zabiegi zdynamizowały rozgrywkę i zdecydowanie podkręciły tempo. Same areny walki są bardzo dobrze zaprojektowane i pozwalają nam na swobodne dobieranie strategii do preferowanego przez nas stylu rozgrywki. Jedyne, co nieco przeszkadza, to mała ilość typów przeciwników i jednocześnie duże podobieństwo do siebie poszczególnych oponentów.
Walki z bossami to też praktycznie walka z jednym bossem, więc w tym aspekcie 343 się nie popisało. Mamy tu też rozbudowany multiplayer, którym seria zawsze stała, jednak gra wieloosobowa zupełnie mi się nie podoba. Przede wszystkim dlatego, że moje mecze zawsze wyglądają tak. Abstrahując jednak od mojego chronicznego lamienia i umierania level Dark Souls, multiplayer jest zrobiony wzorowo. Matchmaking funkcjonuje świetnie, mapy są bardzo dobrze zaprojektowane, nie ma żadnych problemów z kodem sieciowym, co było bolesną przypadłością The Master Chief Collection. Samych trybów jest też mnóstwo, od klasycznych deathmatchy i Capture the Flag po masową rozwałkę w Warzone. Multi jest zdecydowanie mocnym punktem produkcji, choć nie jest na pewno moim mocnym punktem. W kwestii oprawy, pomijając już patetyczną, epicką, podkreślającą wagę naszych poczynań muzykę, mamy w Halo 5 naprawdę bardzo ładną oprawę graficzną. Przede wszystkim wszystko śmiga w 1080p i 60 ramkach, co jest zaskakujące na Xboxie. Należy jednak zwrócić uwagę, że twórcy musieli się posłużyć drobnymi oszustwami, by osiągnąć zamierzony efekt, jak to, że oponenci w znacznej odległości od nas animowani są w 30 FPS-ach. Przypomina mi to czasy, kiedy deweloperzy musieli się nieźle nagimnastykować, by wyciągnąć zamierzone efekty na starych konsolach pokroju NES-a. Czyżby nowa generacja wymogła na twórcach kreatywność? Przede wszystkim jednak zupełnie nie przeszkadza to w odbiorze całości, biorąc pod uwagę dynamiczne wydarzenia na ekranie. W mniej napakowanych akcją momentach możemy nacieszyć oczy naprawdę pięknymi widokami i cutscenkami, które mimo opowiadania mało ciekawej historii same w sobie zrealizowane są świetnie. Jest jednak pewien problem wywołany przez ograniczenia sprzętowe Xboxa i ambitne szafowanie 60 klatkami w Full HD przez twórców. Halo 5 to pierwsza odsłona serii, w której nie możemy rozgrywać kooperacji na split screenie. Wspólne przejście kampanii owszem jest możliwe, ale jedynie za pośrednictwem sieci, przez co gra straciła jeden z najważniejszych moim zdaniem feature'ów. Ale ja jestem graczem starej daty, który na kanapowym koopie zjadł zęby i podejrzewam, że młodszym odbiorcom przyzwyczajonym do rozgrywki sieciowej brak podzielonego ekranu nie będzie aż tak bardzo doskwierał. Gra ustrzegła się większych błędów. Owszem, zdarzają się zabawne rzeczy z ragdollami czy drobne spowolnienia animacji, ale to wszystko nie psuje odbioru całości i w żaden sposób nie przeszkadza w grze. I to tyle, jeśli chodzi o Halo 5 Guardians. Gra nie porywa fabułą i wydaje się jakby urwana w połowie, ale jako dynamiczny shooter w kosmicznych klimatach sprawdza się wybornie i jest w stanie zapewnić długie godziny zabawy we wzorowo wykonanym multiplayerze. Oczywiście, jeśli nie jesteście taką lamą jak ja. I tą odkrywającą moją zwierzęcą naturę myślą kończę. Cześć.